Twoim zostanie.
To czy nagrywać?
Witajcie, jesteśmy przy wejściu na cementownię. Nie wiemy, nie wiemy jak się zakręcić, ale co widzimy?
Ale tu nawet żadnej bramy nie ma nic płotu.
Widzimy tutaj, jak ktoś wie, to jest Ricky, czyli nawiązanie do tunelu czasoprzestrzennego najprawdopodobniej. <laughs>
A tam nawet są anteny na tym.
Także obczaimy. No tak, bo jest wysoko, wiesz? Dobra, tu jest Ricky, czyli tu jest tunel czasoprzestrzenny. Dzień dobry. Dobra. Przebadane, nikogo nie ma. Chyba.
O, na kole z tego szłoby zrobić, co nie?
Z czego?
No z tego.
No tak, te co my stracili, nie? Tu jest Miki. Miki, władca serc. Dobra, idziemy. Tutaj widzimy błoto.
Ładno.
Znaczy ja widzę, wy jeszcze nie. Dobra, już widzicie.
Będę wyświetlać.
Idziemy tutaj. Możesz mi oświetlać. Aha, tutaj mamy świetny sprzęt oświetlający.
Reset.
Lampka. Dobra.
Tu pisze coś, ej.
Zaczynamy. Dzień dobry. My tu ino na chwilę. Dobra. Weź ty oświetlaj lepiej.
Czy, czy nie ma jakiejś czujki też?
Czy jakiś pułapek nie ma?
Nie wiem, to jakiś krajowy, jakiś czujka.
Jest to e, największa czy druga największa w Europie cementownia była?
Trzecia na świecie i chyba druga w Europie.
Dobra, jesteśmy w trzeciej największej na świecie cementowni w Europie. Na świecie. A druga w Europie. Oczywiście chuja widać.
Ej, żeby tu jakiegoś dzika nie było.
Co?
Tu jakiegoś dzika nie było.
Nie będzie dzika.
Chodzić w takie miejsca w nocy.
Ale tu dużo jest.
Też mamy pomysły, nie? No tutaj piją piwo ewidentnie. Świetna melina się zrobiła. Mieć, mieć melanżę stary w trzeciej największej na świecie cementowni to też jest jakiś kurwa przywilej, nie?
No już się czapkę wziąć.
Kurwa, tam się wchodzi?
Tam są jakieś chyba schody nawet.
Ale tam daleko jest.
O kurwa.
Ale końca nie widzę.
Ty. Dobra, wchodzę zobaczyć.
No to chodź.
Ja pierdolę, chodź co to obczaić. Kurwa Maciek, że tego nie widać. Jakie dupne ty. Ja cię kurwa dupię.
Jak to jest pierdolne, ty.
To wygląda, jakby spadło z góry. Tamtąd.
No właśnie, kurwa, niestety to tak wygląda. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Ale to wygląda, kurwa, jakby to prowadziło, kurwa.
Jaki tunel.
Co?
Tunel wielki.
Ja pierdolę, ty. Kawałek trzeba wejść, nie? To jakieś fajne graffiti.
Patrzymy puszkę z słomą.
Byle nie Pandory, nie? <laughs> Dobra, nie, ten tunel nie jest taki długi, się okazuje, bo tam się kończy. To chodź, już dojdziemy do końca, zobaczymy, co tam jest. Czyżśmy tutaj weszli? Ja cię dupcę. Dobra, tu nie ma nic. Ale tu i tak ten, ten tunel robi wrażenie, nie? Z tamtej perspektywy, jak jest ciemno. No first. To uważaj. Ej, ale trzeba tam od drugiej strony wejść, tam gdzie są te, te faktyczne cementownie, gdzie te leje są. Wiesz?
Tu wychodzimy? Chodźcie tu.
Co jest stało? Słyszeliście coś? Aha.
Chodźcie, tu jest wyjście.
Chodźcie, tu wskoczycie.
Tam z boku masz jest.
No to weź Mikiego.
A Mikis. Komin musi mieć jakąś stabilność, bo są na nim anteny. Ktoś, kto montował te anteny, pewnie nie montowałby ich na, na jakimś gównie, które się zaraz zawali. Ale tam... Z tamtej strony, albo to trzeba przejść z tej drugiej strony, gdzie te leje są.
To może być zaproszeń.
To jest nasza ekipa. To jest Bulldog, kurwa, który pożera wszystkich.
Tam jest dopiero najlepszy ten.
To jest Ania, siostra Artura. A to jest dziewczyna od Artura, nie?
Bez nazwisk.
No i tu ja, nie?
Bez nazwisk.
Bez nazwisk, no bez nazwisk, to kurwa też.
Bez nazwy.
Ja nie daję nazwisk.
Rodo. <laughs>
Rodo. Dobra, tu mamy śmietnisko. To chyba nie są pozostałości po cementowni.
To są panie.
No.
Ale no spełnia to jakąś tam funkcję, powiedzmy, nie?
W sumie.
Ktoś nie ma na śmieci, to wyrzuca tutaj, no i co? Jakoś się to tam rozchodzi, tak jak to powiedział ten chłopaki z baraków. No, ja kurwa nie rozumiem, ja wrzucam śmieci do wody, one znikają, nie wiem, to się jakoś tak dzieje, że woda magicznie znika, te śmieci. Dla mnie nie śmiecę. Tak powiedział, coś w tym stylu, nie?
Tu, tu jeszcze.
Dobra, to jest dupne, tego nie widać. Ale wejdziemy.
Nie bój się.
Miki, nie bój się, Miki, nie bój się. O Jezus, patrz tu.
Ło, no.
Co tam jest?
Nie wiem.
Podziemia.
Jezus. Zobaczymy, czy tam jakiś będzie Alfons. Nie ma żadnego.
Co?
Pięknie wyskoczył.
<laughs>
Nie spadnijcie.
To jest coś w stylu nie kichaj, nie? Albo nie każ. Dobra.
O.
Ja pierdolę, ty, to po, po chuj myśli tam, jak tu jest dopiero, kurwa, silos, ty.
Silo.
A ciekawe, czy tu nietoperze są, to też jest dobre pytanie.
Takie echo robić, to pewnie zaraz jakiś przyjedzie.
Daj chwilę.
Poświeć się większą tą. Czekaj, chyba możesz połączyć na większą moc.
No mamy...
Jest moc większa jeszcze?
Nie. Co?
Co? A są tu duchy? Ja ci kurwa dum!
Pokaż tą lampkę.
<laughs> Jakie ty...
Tak jest.
No jest na maksa.
Poświeć.
Chujowo, że tu nic nie widać, ja bym tu wlazł, kurwa, ty.
Tam jest jakieś podziemie.
O kurwa mać.
Ale chyba nie to nie widać tu.
To jest kurwa... To, to jest dlaczego się boimy nietoperzy, nie?
Nie no, za dużo. Nie, nie ogarnęliby tego.
No.
<laughs> Co ty, stary, ja tam wchodzę.
Jechał. Tam jest z której strony wyjście.
Nie patrzcie, nie jestem za gruby, powinienem się zmieścić.
No chodź, chodź.
Wchodzę. O Jezus!
Nie wiem, się zaraz
Trzymasz to? Co ja coś?
Poczułem dziwne ciśnienie.
No ale tylko tu przy wejściu, okej? No i to. No ja
Bebok.
Chodź tu. Chodź tu.
Dobra, tu są słynne kurwa leje.
To jest straszne, że
To nie są słynne leje, ale coś tam jest.
ten roj jest straszny.
Jezu, szkoda, że tu nic nie widać. Patrz to. Dupa! Dobra, tu mamy przejście. Słyszycie to? Ja pierdolę. Ja się czuję jak w jakiejś zbugowanej grze teraz, nie?
Tu miękko jest.
Tu jest miękko, no uwaga. Wleży do jakiegoś leja, ty, tu jest miękko.
Dobra, podejdźmy, patrzę jeszcze. No.
Dobra, obczajemy tego leja. I tam będzie przejścia podziemne może jakieś, kurwa.
To tam to wyjście.
Aha.
Panie pierwszy.
Ja wychodzę.
I teraz
Obczajam teren, kurwa, jestem mężczyzną prawdziwym.
Echo? Wolimy?
Miki, co sądzisz o... <laughs> Weź tego Mikiego, ale daj... Weź go delikatniej. Dobra, Miki wyszedł. Jest Karolina.
No, echo się
Jest sam główny bohater z lampą, kurwa.
O, już pobieg prawie zrobiłam.
Z...
Ej.
Jaka to jest lampka? Wytłumacz widzom.
To jest lampka biurkowa z akumulatorem.
Lampka biurkowa do czytania.
Do czytania albo do przeglądania cementowni.
Najlepsze jest to, że nag... Najlepsze jest to, że nagrywam w pionie, nie? Jest dwa tysiące dwudziesty, ja nagrywam w pionie.
Ej, dobra, trzeba tu przyjść.
Co sądzisz, Miki?
Petardę.
Z petardą?
No, tak powiem i się schowamy.
Nie wiem, ale to jest naprawdę dupne. Ej, ale tam był jeszcze ten, tam był jeszcze ten, ta, ta główna cementownia, gdzie te leje były, nie? Czekaj, bo
Kurwa, muszę to...
już podykcuje mi się przejścia.
No. To takie wygląda.
O, uwaga, dziura.
No.
Dobrze iść, nie?
Uważajcie.
Nie, no może. Takie trudne bezpieczeństwo.
Kanał.
Wchodzimy tam?
A tam nic nie ma.
No ale tak wejście dla zasady, nie?
Nie, no jest jakiś kanał.
Jest tam coś? No musi coś.
Dawaj, popijcie.
A to...
Patrzcie pod nogi i chodźcie. Co, wchodzisz tam?
Dobra, nagraj mnie, ja tam kawałek wchodzę. Poświeć mi tu.
Ty roślinkę nagrywam.
Dobra, kurwa, ale się tam nie zmieszczę, ty tam nie ma co zobaczyć nawet. Dobra, trzeba się wydostać. Dla zasady odhaczone.
Widzicie?
Co to jest?
Chodźcie.
To jest ten ten? Właściwy już?
Nie, to jest jakiś budynek. Czekaj, co to jest?
O kurwa.
Ten trochę inaczej już wygląda.
Dobra, wchodzimy tu.
Uwaga, pająk.
No to już to są, to już są, kurwa, to twoja noga, przecież to pająk. To twoje leje.
Już chyba jest zawala.
Gdzie?
Góry.
Dobra, to po cichu, żeby echa nie było. No na głowę nie jebło. Tu jest co?
Tu jest ten syf.
Czyli tu po prostu leciało to, no co?
Przechodzimy tam?
No gdzieś trzeba przejść, nie? Idę pierwszy.
Ej, chodźcie. Te. Chodźcie tu. Tam idzie moja ekipa. Ekipantki i ekipant. Tutaj ślady człowieka, czyli piwo.
To pająk.
Gdzie? Pająk żyje, to znaczy, że jest środowisko.
Widzicie?
Gdzie? Ale mnie jajko swędzi. To się kameruje. Patrz! Tam już jest ta główna cementownia, musimy się dostać tam.
Tak, na górze.
Nie no, na górę... Da się na górę dostać?
Nie wiem. Co mam wiedzieć?
Ja pierdolę, na szóstą to roboty, a ja chodzę, chodzę po cementowni jakiejś, ty. To się kameruje. Co to jest tutaj? Chuja tu widać jak zwykle. Ja pierdolę. Tu chyba mieszka mityczny, kurwa, bazyliszek, który wpierdala w całości ludzi i potem pluje dupą. E, tak, tak się chyba nie dzieje. Jezus, wyjebałem się.
Tu patrz, jakie przejście wąskie.
A, tak. Patrzmy pod nogi, żeby my nie wpadli do jakiego leja.
Coś na nas spadło.
Co?
Tak. Co, idziemy tamtędy wchodzimy?
No tak, żeby coś na nas nie spadło. Kurwa. No tam trzeba iść obczaić, no. Ty! Ślady epidemii koronalnej. Co to? Puk, puk. Yo. Dobra. Tu nic nie ma ciekawego.
Uważajcie, tu.
Co?
Żeby chyba coś na nas nie spadło.
No właśnie. Ale gwiazdy widać, to nawet dobrze.
Nie widać właśnie. Tu co jest? Koszulka.
Weź tak świeć, tak wiesz, przed kamerą. Jezus, jakość. Widzowie, jakość. Jesteśmy w cementowni, której nawet nie widać.
Uważaj.
Czy wy nie widzicie? Ja widzę wszystko. Tu pisze na przykład jebać króla. Co to są jeszcze jakieś... Jakieś czasy monarchii?
Tak.
Jebać króla.
Patrzcie, ale tysiąc dziewięćset.
O kurwa, może to nawiązanie do Korwina jest. Ciul. I tu jest zawalone już w chuj, nie?
Patrz.
Nie wiem.
Tu jest zawalone w chuj, tam się nie dostaniemy na to. Wątpię.
A co się nie dostaniemy?
A co tam jest? A co tam jest?
Przyjedziemy bez sprawy i się dostaniemy. Jeżeli nam jest.
No właśnie.
Co ty, Miki, na ten pomysł?
Ty, no tam wywalili. Ale to też chyba tak specjalnie wyburzyli, czy nie?
Chodź tu.
Samo to chyba nie zniszczyli.
No albo się samo zdupczyło.
Aha.
A może nie, mogli to wyburzyć, nie? Żeby tak...
Patrzcie, tu coś po niemiecku pisze.
O ja.
A to jest niemiecka budowa?
Austriacka chyba raczej.
Austriacka. A nie, no bo tu byli ci. A nie, tu nie byli Ruscy czasem?
Trzeba Austriacy wymienić.
Nie, tu byli Ruscy chyba.
No, Ruscy tam dalej w szesnaście.
Aha, tu Austriacy byli.
Możesz popatrzeć, jak się rzeźba się robi.
To austriacka kurwa budowa. Tak to kurwa wygląda.
No to jeszcze
Tu niestety
To gwiazdy widać.
jakieś kroki słyszałem.
No to jest od paczki coś dał, jakiś kartonik.
Co?
Karton od paczki, zobacz.
No jest jakaś paczka, no. No i chuj. Pozwiedzane. No kapa jest tego typu, że się trzeba jakoś dostać tam chyba?
To long jumpa tu? Trzeba tu long jumpa zrobić. Patrz, jakaś piosenka chyba.
Wojtek by tu zrobił long jumpa, chłopie.
A.
No. Tu by trzeba jakoś wyniuchać przejście, chyba że jest tędy bokiem i jest oknem.
Tu może spróbujemy.
Czekaj.
Tu może.
Kurwa mać. Ale bagno, ty. Nie trzeba long jumpa, to strafe'em zrobić.
Ten rysunek wygląda złowieszczo.
O kurwa mać, lubię takie znajdźki. Znaleźliśmy to tutaj. I ktoś drzwi właśnie zamykał i otwierał.
Właśnie, no.
Patrz, jest jakieś rury nawet.
Co?
Jakieś rury. Tak jest.
A no to są te leje właśnie tutaj. Że to są te leje. Znowu słyszymy drzwi jakieś. Zamykanie i otwieranie.
No, coś tu słyszałem.
To jakaś ochrona nie była, albo... Chuj wie co. Ale nie pisało zakaz wstępu w sumie.
Może tam.
Się dupcyć potem z nimi.
No wejdź.
To słabo wygląda ten strach.
Nie, no tu już słabo to wygląda
Dobra, nie.
Patrz na chwilę.
rzeczywiście. Tu bym nawet nie szedł, bo...
Ja tam nie.
Chodźmy bokiem.
No jak to dupnie nam na łeb, to nic fajnego, z pewnością. Idziemy tędy, co?
I tam na początku zostało to też wejście.
Jezus.
Albo tam chodzimy, albo do przodu jeszcze.
Serio coś tu?
Eee...
Nie.
To można bokiem obczaić ten, ten rejon. Tu jesteśmy przy ulicy cały czas, jakby nie było.
Nie tak.
Sorry.
No i kurwa, tak to wygląda. Jest ciemno jak chuj, nie? Nie, to już jest lipa, stary, zobacz to.
No.
Jo, pitole, ale gałąź przybiła tu.
Nie, tu nie wchodzimy, tu kurwa przecież to już leci prawie na ten. Dobra, tam nie wchodzę. Tak to jebnie zaraz ten strop.
Weźmiesz psa, Artur?
No.
Daję temu jeszcze z miesiąc, dwa, nie?
Nie wiem.
I to pierdolnie.
Albo teraz. <laughs> Nie jest się, trzyma.
Miki ma dość.
Byś miał ujęcie, jakby spadło teraz, nie? To może walnę kamieniem, nie?
No właśnie, lip nie widać. Lip nie widać. <laughs> Walny kam... Nie, nie, nie. Niech to...
No poświeć na to.
Niech czas to zniszczy.
No właśnie.
Ja pierdolę, przecież patrzcie to.
No, masz.
Nie wiem, czy widać.
Kurde, do Julki wezmę.
Widać teraz.
Dosyć widać, ale to w środku tutaj to jest wgniecienie od góry jakieś i sztrop, który wygląda jak tektura, która ma zaraz dupnąć na ziemię, nie? Moja głowa tam to jest średni pomysł.
Wyjścia tu nie ma, to jest średni pomysł.
No. Wyjście nie pamiętam, z której było strony.
Ja też już nie.
Jak już nam się szło, to wydeptamy nowe, nie?
Dobra.
Tu.
Tu.
Nie ma źle, coś tu jest. To co? Ała! Ty, coś mi się w plecy wbiło, weź tego nie szarp czasem.
To tak słabo, to jest płot.
Już ci zrobię.
Kurwa, tej pojebały nam się wejścia. To musimy iść tak jak przyszliśmy, a jak przyszliśmy, to jest kurwa pytanie.
Ale to jest droga, no to. Bezpośrednio sobie.
Ktoś tak samo jak my się wpierdolił. Żeby my nie dołączyli do tych dwudziestu pięciu tysięcy, człowieku. Czyli ja idę pierwszy jak zwykle.
No. No nie, to jest płot. Nie, to jest płot.
Co?
To jest płot.
To jest płot, płot.
Ej, chyba jest dziura w tym w tym miejscu.
Dziura?
Mam dziura?
No to chodźcie, jak jest dziura, to ten kurwa, nie wiem gdzie jestem.
No nie wiem, gdzie jesteśmy.
Ani malinki żadnej, ani nic tu. Uff.
Nie wiem, jak mi się brama jest, nie wiem.
Brama?
Albo to jest brama.
Nie, chyba nie. Nie ma.
Idź do Karolina.
Brama i dalej płot jest.
Chyba nie.
Nie ma, nie ma.
No to wyskoczymy najwyżej już przez ten płot.
No słyszałem, ale ale nie przyjdę.
No nie ma tutaj, przecież tu nie ma, tylko kawałek.
No z psem sobie poradzimy, no ja dam radę.
Jest tam jakaś brama, ale to...
No.
Najwyżej przerzucimy psa.
O! Tu jest bagno, uważajcie.
Przed nim jest bagno, a przed nim najlepsze. Dobra. Jesteśmy tu.
No wracamy, ten płot jest za wysoko.
Oj, oj, oj. Ty, ale Mikiego się tu przeciśnie przecież. Słyszysz? Ty. Słyszysz, Artur? No Mikiego się tu przeciśnie. No tu jest przejście na Mikiego.
Ale nie no, to jest słabo. No to tu masz zaraz i tam wyjdziemy z tym.
Kurwa, zaś tymi krzakami iść? Jebanymi?
O Boże.
Ja nie mam długich gaci, ty.
No to
To jest upierdolony, jest jakiś gówien.
chyba na twarzy się przygotowałeś.
Ale jeszcze na widoku, kurwa, wracamy.
Co?
No jesteśmy na widoku, no ale co zrobisz? No? Albo my jesteśmy na widoku, albo widok jest na nas.
Boże.
Wolę być na widoku osobiście.
No tyle, jak mi się przyczepiło w tym
Ech. Mi się nie ma do czego przypinać.
Aha. Nie masz butów dalej?
Cię dupce. Hegemonia. Kurwa mać. Jednak się będzie trzeba kąpać.
No, do mnie.
No chuj, no faktycznie.
Poświeczę teraz, czy nie mamy kleszczy.
Właśnie kurwa też od razu zobaczę. Szukamy kleszcza na kamerze. Suki kleszczowatej. Zima była taka, że kurwa jej nie było.
Właśnie. Mówię, że się banany. No patrz, bo mi się tylko.
Dobra, nie no, ja nie mam chyba kleszczy, ty.
Dobra.
Ja pewnie mam.
To jest pieprzyk, kurwa. Już go próbowałem kiedyś wydłubać.
Wrócę.
Lubicie?
Chuj, jest git. Cała ekipa. Auto. Zamarzemy, kurwa, rejestrację. Czekaj. Nie no, kurwa mać. No i furka, nie? Także jesteśmy cali. dwadzieścia pięć minut exploringu.